Cześć, nazywam się Kamila i jestem miłośniczką procesów. Pomagam właścicielom małych i średnich firm ułożyć sprzedaż, obsługę klienta i administrację, tak żeby wszystko działało sprawnie i było zgodne ze strategią. Jeśli czujesz, że zatrudniasz świetnych ludzi, a mimo to nie są do końca samodzielni i przychodzą do Ciebie z wieloma prostymi pytaniami, mogę Ci pomóc. W ramach usługi Business Managera na godziny wskakuję tam, gdzie mnie potrzebujesz. Pomagam ułożyć sprzedaż, obsługę klienta, administrację i zaprowadzić porządek w firmowych procesach. Współpraca jest elastyczna. Ty wybierasz pakiet godzin, a ja zajmuję się tym, co najbardziej potrzebne. Raz w tygodniu dostajesz dokładny raport, a regularnie spotykamy się na strategicznych callach, żeby omówić dalsze kroki. Prywatnie kocham góry i długie wędrówki z moim 11-letnim labradorem. W pracy też stawiam na długofalowe efekty, a nie jednorazowe rozwiązania. Jeśli chcesz zobaczyć, czy to dla Ciebie, umów się na krótką rozmowę, a razem sprawdzimy, jak mogę pomóc Twojej firmie. Dobra.